No witam. E, nadal nagrywam z ręki, przepraszam, mm, ale już zmieniłem e, telefon na inny. Jak widać, e, akwarium prezentuje się o niebo lepiej. Tak wygląda w realu. Zobaczcie tylko na te kolory. Tu pink. Mm. Makrandra. Wszystkie roślinki są naprawdę jak malowane. I teraz tak, jak ładnie uzyskać takie kolorki? Znaczy ja używam, bardzo polecam żelazo Sochema Iron. To jest na bazie glukonianu, jeżeli dobrze wymawiam. Jest od razu wchłaniane. No, pff, robi robotę, naprawdę robi robotę to, to żelazo. Mikro, jakie używam, to jest Squadropa Trace Plant. Jest bardzo, bardzo wydajny, bo dawkowanie to jest jeden mililitr raz na tydzień. jeden mililitr raz na tydzień. Naprawdę bardzo wydajne. Nie widzę żadnych pokręconych stożków. Żadnego. No nic nie jest, nic się nie dzieje z roślinami. Jeżeli tak, podmianę wody. Ja wody nie podmieniam już pół roku. Tylko dolewki. Kiedyś u Mokrych Łap yy, słyszałem takie określenie żywa woda. No i muszę powiedzieć, że coś w tym jest. Wody nie podmieniam. Jak widać, rybek yy, troszkę tutaj pływa, nie jest, nie, są smak głupiki, jakieś malutkie rybki. Nie ma nic strasznego, co by mocno dużo yy, brudziło. Yy, filtracja. To jest tylko filtr wewnętrzny. I to jest taka yy, gąbeczka. Nie widać, to akurat ciemno się zrobiło. To jest tylko jedna gąbka, którą czyszczę, no jak się zapcha przestanie już dmuchać. I to jest wszystko, co mam z filtracji. Żadnego wkładu, wkładu biologicznych. Wszystkie bakterie są w podłożu, wszystko jest w wodzie i na bieżąco to jest filtrowane. Jak to się ma do podmian? Moim zdaniem podmiany najlepiej robić, jakie ma się dużo ryb i wzrastają to właśnie szkodliwe związki typu D O C, te związki organiczne, ryby tam no, srają do tej wody i tak dalej. I żeby to wypłukać, lub też jak ktoś, ten Estimated Index, to nawożenie strasznie przenaważa.
To wtedy też warto odświeżyć, przepłukać to akwarium. Dawkowanie, jakie tutaj używam, jakie stosuję, to jest azot zero przecinek pięć P P M codziennie, z soli K N O trzy, fosfor z P O cztery też z soli zrobione, zero przecinek jeden P P M dziennie. Takie jest zapotrzebowanie tego akwarium, nie więcej, ni mniej. I robiłem testy, no tak z ciekawości, bo bardzo długo nie robiłem testów. Nauczyłem się czytać z roślin i z zachowania tego akwarium. To fosforu mam no zero, prawie że niewykrywalne. To co wleję, to od razu znika. I przez to, że jest niski fosfor, to roślinki też tak się ładnie wybarwiają. Przy, dostają lekkiego szoku, ale tak na granicy, bez, bez, bez żadnego szału. Azotu miałem koło dwóch, pięciu, tak nie na pograniczu. Żelaza mam koło zero przecinek pięć, zero przecinek dwadzieścia pięć. I z tym trzeba troszkę też uważać z żelazem, bo żelazo też daje generalnie to iron i żelazo razem z mikro, z Intermaga. Też daje tutaj tak jedno, dwa kliknięcia codziennie, żeby to, bo ten glukonian jest od razu wchłaniany, jest niewykrywalny w testach, od razu znika, a tamto drugie żelazo jest, utrzymuje się długo w wodzie. Także to się uzupełnia. Bardzo polecam też żelazo z akwarium myślnik net. Tam jest, oni mają to mm, żelazo hybryd. Ono właśnie jest połączone na bazie glukonianu i tego zwykłego. Też się uzupełnia, też zdaje fajnie egzamin. Co jeszcze? Może tam kilka słów o temat, jak czytam z roślin. Bardzo fajnym wskaźnikiem na fosfor jest u mnie karymbosa. Jeżeli ona robi takie kolorki, czerwone łapie, czerwienieje, znaczy, że się wyostrzy. Znaczy, że ona ma już braki fosforu. I już wtedy to jest sygnał dla mnie, że coś się dzieje nie tak. Kolejnym sygnałem to, to są też pylenie szyb. I teraz tak, z pyleniem, jeżeli pyli szyby na tak masłowato, taki delikatny, tutaj mam świetny przykład. Tu mi zapyliło, a to tylko specjalnie to zrobiłem. To jest zły stosunek azotu do fosforu. Jest za mało fosforu względem azotu, dlatego pyli na taki masłowaty. Jeżeli jest za mało azotu względem fosforu, braki azotu, pyli takie chropowate. Tutaj mam też taki fajny przykład. Na roślinkach to też się pojawia. To jest to, co ja zaobserwowałem. Jeżeli ktoś Jest bardziej doświadczony i no jeżeli mówię coś nie tak, i to prosiłbym w komentarzu o sprostowanie. Ale to są moje, moje obserwacje, moje spostrzeżenia, że jeżeli się niech wyostrzy. Jeżeli właśnie tak jest, że pylenie na roślinkach, tutaj właśnie na white też ładnie widać. White jest strasznie paskudną rośliną i ciężko u mnie to rośnie. Tutaj świetnie widać, kiedy były braki azotu. I teraz tak, jeżeli są braki azotu i nadmiar żelaza, to wychodzą nitki. Takie pędzelkowate, każdy wie, jak wygląda glony nitkowate. I teraz jakie środki na nitki? Femanga Algen Stop nie działa. Wiem, walczyłem ponad pół roku z nitkami, nie mogłem tego y, dziadostwa się pozbyć. Femanga Algen Stop moim zdaniem nie działa. Całą butelkę zużyłem, nic się nie pozbyłem. Nie, nie, nie wygrałem walki z nitkami. Natomiast